Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Karllos, a wy witajcie w kolejnej recenzji na KarllosTV, w której skupimy się na smartfonie Sony Xperia U. Niedawno mieliście okazję zobaczyć recenzję innego, troszkę lepszego, jeżeli chodzi o parametry telefonu z tej serii, czyli Sony Xperia S, który wypadł naprawdę nieźle. Czy Xperia U da radę? Odpowiedź znajdziecie właśnie w tej recenzji. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że Xperia U nie jest telefonem bardzo drogim i pod tym kątem należy na to urządzenie spoglądać. Jak już zdążyliśmy się przyzwyczaić, wszystkie modele serii Xperia są do siebie łudząco podobne, patrząc oczywiście na wygląd. W tym przypadku całość pokrywa dość dobrej jakości oraz miły w dotyku plastik, który w połączeniu z zaostrzonymi kształtami telefonu sprawia, że urządzenie wydaje się być solidnie wykonane. Xperia U jest o wiele mniejsza od poprzednio testowanego przeze mnie modelu. Jej wymiary to sto dwadzieścia na pięćdziesiąt cztery na dwanaście milimetrów, natomiast waga urządzenia to sto dziesięć gramów. Z prawej strony urządzenia znajdziemy przycisk włączający i wyłączający, regulację głośności oraz spust aparatu. Po drugiej stronie natomiast znajdziemy wejście mini U S B, przez które możemy podłączyć ładowarkę. Dalej na górze urządzenia znajdziemy wejście jack trzy i pół milimetra na słuchawki. Przód urządzenia to trzy i pół calowy ekran T F T L C D o rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt cztery pikseli. Nie jest to zbyt duży rozmiar jak na dzisiejsze standardy, ale muszę przyznać, że jakość wyświetlanych kolorów stoi na wysokim poziomie. Oprócz ekranu znajdziemy tutaj również trzy przyciski dotykowe oraz przednią kamerkę. Z tyłu urządzenia znajdziemy jeszcze pięciomegapikselowy aparat z diodą doświetlającą L E D, który pozwala nam na wykonywanie zdjęć w rozdzielczości dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa na tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery pikseli.
W tej chwili możecie zobaczyć, jak telefon radzi sobie z nagraniem w rozdzielczości H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia p. I możecie również zobaczyć tutaj, jak radzi sobie z nagraniem audio, ale opinię dotyczącą tego, jak tutaj to wszystko wygląda, zostawiam Wam. Także możecie skomentować w opisie, znaczy w komentarzach, jak to wszystko wygląda. Ja już muszę <laughs> schować telefon, bo po prostu ręka mi odpada, bo taki jest mróz.
Mimo tego, że tak jak już wspomniałem wcześniej, urządzenie nie jest drogie, smartfon wyposażony jest w całkiem dobre podzespoły. W środku znajdziemy dwurdzeniowy procesor S T Ericsson Novator U osiem tysięcy pięćset o częstotliwości taktowania jednego gigaherca oraz pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM. Dzięki takiej konfiguracji system Android dwa trzy siedem, w który wyposażony jest ten model, chodzi naprawdę całkiem płynnie. Oczywiście musimy pamiętać, że w tym przypadku został on wzbogacony o nakładkę graficzną interfejsu Timescape U I, który znany jest z innych telefonów od Sony. Niestety sporym minusem telefonu Sony Xperia U jest, patrząc bardziej obiektywnie, mała ilość dostępnej pamięci, bo tylko cztery gigabajty, a niestety nie mamy możliwości podłączenia tutaj dodatkowej karty microSD. Mimo tego nie ma aż takiej tragedii, bo podczas testowania tego modelu udało mi się zmieścić tutaj sporą ilość aplikacji, gier, muzyki i dokumentów. Skupiając się na grach, muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Telefon zapewnia płynność w produkcjach o średnich wymaganiach sprzętowych, nic się tutaj nie zacina, nic nie spowalnia, ale niestety trzy i pół calowy wyświetlacz nie zapewnia w pełni komfortowej rozgrywki.
Xperia U prezentuje również wysoki poziom usług multimedialnych. Niestety brakuje tutaj wejścia H D M I, które pozwoliłoby na podpięcie telefonu do jakiegoś większego ekranu. Mimo wszystko Xperia U ratuje swoje dobre imię dzięki dobremu odtwarzaniu materiałów wideo w jakości H D i czystym odtwarzaniu dźwięku z tylnego głośniczka. Na uwagę zasługuje przede wszystkim odtwarzacz Walkman, który otrzymujemy razem z zakupem urządzenia i który niewątpliwie należy do jednych z najlepszych odtwarzaczy na nasze małe urządzenia, oferując ładny interfejs i cały ogrom przydatnych funkcji. Bateria w Xperii U to akumulator o pojemności tysiąc trzysta dwadzieścia miliamperogodzin, który zapewni do pięciu godzin rozmów, jak i sześciu godzin odtwarzania filmów, bla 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 bla. W praktyce tak naprawdę bateria w Sony Xperia U wystarczy nam na około półtorej dnia umiarkowanego użytkowania, co wcale w tym przypadku nie jest rewelacyjnym wynikiem. Ale nie przesadzajmy oczywiście, nie jest tragicznie, ale mogło być po prostu lepiej. Podsumowując, Sony Xperia U w swojej klasie cenowej zachwyca jakością wykonania oraz możliwościami, zwłaszcza jeżeli chodzi o różnego rodzaju multimedia. Za dość nieduże pieniądze dostajemy w tym przypadku telefon z dwurdzeniowym procesorem, który pozwoli nam na uruchomienie bardziej wymagających aplikacji. Niestety na minusy urządzenia z całą pewnością składa się ograniczona ilość pamięci na dane oraz słaba bateria. Tak czy siak, jeśli szukamy nie za dużego, stylowego smartfonu, który oczywiście oprócz dzwonienia umożliwi nam odebranie maila w drodze do szkoły lub pracy, wykonanie nie najgorszych zdjęć i sporadycznego słuchania muzyki, Xperia U będzie ciekawą propozycją. To wszystko w tej recenzji. Jeżeli jesteście pierwszy raz na tym kanale i chcecie być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, klikajcie na duży przycisk subskrybuj. Trzymajcie się i do usłyszenia.